Dzień dobry. Nagrywamy Urbex jedenaście.
Dobry, dobry.
Jak na razie, o, jest tutaj brat, co nie kazał mi butów nagrywać, <laughs> bo są robocze.
Bo to są robocze, ale wygodne w teren.
Tutaj <laughs> nie miałem tego nagrywać generalnie. Choć zejdźmy, kurde, z tej drogi.
Dobra. Przecież nic tu nie jeździ.
<clears throat> Tutaj stała panna lekkich obyczajów, dlatego nie planowałem odtąd nagrywać, ale ona złapała klienta i poszła sobie, więc <laughs> jednak mogę nagrywać. To nagrywam, nie? Dobra. To jest wycinka robiona. A my musimy iść przez ten las. Dobra, nie słychać mnie. Widzimy się później. No dobra. I tu się robią schody, bo musimy iść tamtędy. O, tu jest zakaz wstępu, bo budują eskę.
No i nie pójdziemy, nie będzie urbexu.
Ale nie na darmo to nagrywam. <laughs> Bo patrzcie na to. Ścinka i zrywka drzew. Termin obowiązywania od do. Nie ma daty. O, patrz. No dobra. Tu jest adres, ale nieważne. Od nie wiem kiedy do, też nie wiem kiedy, więc mogą mi skoczyć.
Dokładnie.
Specjalnie się cofałem, żeby to nagrać jeszcze raz, więc tam suba, nie? Proszę kliknąć. Właśnie tutaj, o, o, tu się właśnie pojawia. I klik. A my idziemy dalej. Ryzykować życie.
Przez ścięte drzewo.
Przez ścięte drzewa. O, lina jedna. Urbex w zasadzie. Ej, jak nazwać? <laughs> Dobra, już nie będę rozwijał, rozwijał dalej mojej myśli, bo, bo to <laughs> będzie głupie. A ja czasami mam z garem, nie? Dobra. No widzimy się na następnym ujęciu. Żegnam. <laughs> No dobra, ja chciałem powiedzieć jeszcze jedno, bo to będzie węzeł S.
pięć i prawdopodobnie, moi drodzy widzowie, to jest ostatni materiał z tego miejsca. Bo to już, no w takim wydaniu oczywiście.
W takim wydaniu.
Ja rozumiem, że wszyscy mają w czapce to, gdzie będzie węzeł S pięć, no ale co idę ostatni raz, to idę ostatni raz, nie? Moje to moje. Dobra, to tyle chciałem powiedzieć. No, co my tu widzimy?
No to już chyba jest tutaj. Ta górka to jest pierwsze wejście. O, już widać kawałek betonu.
Nie tak miałeś powiedzieć.
A jak?
Ja ci dałem znak, że...
Że aha, że miałem powiedzieć, że trzy, trzy godziny później.
<laughs> Tak.
<laughs> Patrz, tam masz kominek wentylacyjny już.
O właśnie. Tam widać. Dobra, koniec śmieszkowania.
No, jesteśmy przy schronach przeciwlotniczych, które były zlokalizowane przy barakach, gdzie przymusowi więźniowie mieszkali i pracowali w bydgoskim parku.
Tak.
No teraźniejszym parku, ale
D A G Fabrik Bromberg.
właśnie.
Bromberg po niemiecku to jest Bydgoszcz.
Oryginalny napis.
I to są oryginalne, proszę ja was Państwa, napisy. Ja mam mało informacji na ten temat. Tutaj kolega w poprzednim urbexie wspominałem. Eee, Tomek ma dużo większą wiedzę na ten temat. Ja to tylko mogę pokazać. O.
No, jak nagrywał, to jeszcze drzewa były. <laughs> A teraz to już będzie chyba węzeł.
A właśnie. Tak. Jest to. Ale to jest wejście. Ale tam jest też zamurowane, nie?
O, jedno z trzech.
Jedno z trzech. A tam jest budka ambona, tak zwana ambona dla leśniczego.
Ambona. Leś.
Dla myśliwych, nie?
Leś, leśnych ludków.
Leśnych ludków. Dobra. Jest w ogóle, który jest dzisiaj?
Nie wiem, trzydziesty, nie? Chyba.
trzydziesty.
Czekaj, nie wiem, zobaczę.
Jest tak ciepło. dwadzieścia trzy stopnie. W okolicy Bydgoszczy. O, patrz, tam jest następny, zaraz tam dojdziemy. No dobra, jesteśmy przy wejściu numer dwa, a chciałbym tylko powiedzieć, że jesteśmy przy schronach, które miały służyć e, przymusowym robotnikom, którzy byli zatrudnieni w fabryce amunicji, tutaj D A G Bromberg. O, to jest drugie wejście. A fundamenty tych baraków są tutaj nieopodal, gdzieś, gdzieś, gdzieś tam. I my
Może się je uda nagrać.
spróbujemy dzisiaj się do nich dostać. A tymczasem idziemy Sobie dalej. Wiem, że ten odcinek nie będzie jakiś taki szołowy, nie będzie opuszczonych chałup, szaf w ogóle, ale taka bardziej historyczna wyprawa. Trochę historii. No i tu jest wejście numer trzy. O, właśnie. Tam jest dziura. I się teraz <laughs> będę zastanawiał, czy tam wejść, czy tam nie wejść. Najpierw muszę spojrzeć. <clears throat> No na zdjęciu wydawało mi się, że ten otwór jest większy. Z twoich, z twoich opowiadań wynikało, że to ledwo, ledwo. Nie, no ja mam kałdun <laughs> trochę. Szkło jest pobite, ale czekajcie, no ale teraz... Dobra, muszę wyciągnąć najpierw światło i za chwilę zobaczmy, co tam jest w środku. No dobra. Um, nie wiem, jak tu jest głęboko. Jeszcze nie sprawdzałem. Zaraz zobaczymy. Trzeba włączyć. Aha. Nie jest tak strasznie.
To wbijamy?
No pewnie, że tak.
No to wbijamy.
No być i nie wejść?
No to wbijamy, bo nie wiadomo kiedy kolejny raz.
No to może już być niedostępne, jak zbuduję te wszystkie węzły.
Może.
Widzimy się za chwilę. No dobra, jesteśmy. <laughs> Dobrze, że tego nie nagrałem, jak tu żeśmy wchodzili. Dwa dziady skrzywiałe. To jest. Dobra. Tutaj w ogóle jest fajna fonia. Nie mam pojęcia, co to będzie za... Ty jest jakiś czad.
Korytarz, no co?
Korytarz. Idziemy.
Uważaj na głowę.
No, uwaga. Chciałem powiedzieć, uważajcie. <laughs> Ty nie mów, że to, to jest tylko... Ej, myślałem, że to jakaś drabinka. Tak, to jest drabinka.
To jest ten kominek wentylacyjny. Na górę.
Nie, muszę to inaczej. O, będzie lepiej zdecydowanie. Tu jest zabetonowana, ale to są trzy pustaki. Ale wielki pająk. O, żebyśmy się nie zgubili, nie? Tutaj chyba...
Masz do środkowe wejście. Chyba.
A tutaj...
Albo tu.
Nie, to nie jest wejście na pewno.
To jest jakiś
Magazynek?
magazynek albo nie wiem.
Czegoś?
Tutaj są te ścianki w razie ataku.
Wybuchu.
<clears throat> Czy wybuchu. Ty, ale czad. W ogóle jaka fonia tutaj jest.
Uważaj na głowę.
Tak, widzę, widzę. Także moi drodzy widzowie, jestem tutaj pierwszy raz i wy też. Najpierw.
To jest środkowe wejście chyba.
Tak, tu jest. Ja tam sobie sięgnę tylko. O, nie widzę, ale na filmie potem zobaczę. Żebyśmy się nie zgubili jak w katakumbach. <laughs> Chociaż paryskie katakumby bym sobie zwiedził. <clears throat> Nie powiem.
Ty co tu leży? Zobacz, pas jakiś.
Czekaj.
Nie. Jakiś pręt, blacha jakaś.
No, czegoś tam.
Myślałem, że pas wojskowy może.
Nagrywam to wszystko jednym ciągiem, więc...
Kolejny magazynek.
Kolejny.
To ale co to jest, jak to miałem? To jest, a to jest świeże jakieś dobudowane.
Nie wiem. Czy ja wiem? Czy taki świeży?
Ty, a tu noga leży, patrz.
Gdzie? Czekaj.
Nie, taki... A wyglądało jak kopyto świńskie.
<laughs> Wiesz co? Zobacz. To jest jakaś ścianka działowa. Ale widać, że ona nie była tutaj oryginalnie w projekcie.
Nie, to jest dobudowane. Tu wszędzie jest beton, no? Nie ma cegieł.
Dobra, zobaczymy. Czekajcie.
Kolejny kominek.
Tam. Gdzie? Tu? No ja.
Pominąłeś.
Słyszysz to teraz?
Echo.
Cicho, no ja nagrywam to.
No dobra, no przecież to nie będę się...
Ej, ale tutaj to leży naprawdę kopyto. Zobacz.
Jo, sarny. No idziemy do tego wejścia, co na początku nagrywałeś, nie?
Jestem ciekaw, w którym miejscu my w ogóle jesteśmy. Wiesz co, tutaj...
Bardziej mokro jest, nie?
No. To raz, a dwa. Tutaj coś leży. Słuchaj, skoro kopytko tam leżało, no to... Ja może... A nie, tu jest wyjście.
To jest, no i to jest koniec.
Ja nie wiedziałem, co tam zastanę. I tu jest... O.
W tym miejscu początek filmu nagrywałeś.
To był początek filmu nagrywany. No i tyle w zasadzie. Teraz będzie trzeba stąd wyjść. To nie będzie trudne. Ale już drugi powrót nie będę nagrywał, także widzimy się na zewnątrz. Chociaż w sumie to chyba
Co?
jedną nogę.
Poświecę ci. Oj! <laughs> No dobra, no udało ci się. Jakby nie było, się udało.
Ty mnie nagrywasz?
Aha. <laughs> Dobra, to teraz ja.
No dobra. Wyszliśmy. I co jest w środku? Widzieliście, było przyjemnie chłodno. A teraz idziemy poszukać fundamentów po barakach dla przymusowych robotników fabryki amunicji. No dobra. E, prawdopodobnie tam są te schrony, a gdzieś tutaj po lesie musiały stać te baraki. Tak domniemam, nie chciałbym tutaj nikogo w błąd wprowadzać. E, jedyną rzecz, którą znaleźliśmy, to jest ten otwór prostokątny. Widać cegły. A czemu on miał służyć? Nie wiem. Nie wiem, nie będę mówił. Ale skoro on tutaj jest, to domniemam, że mogło być tutaj coś więcej. O. To... No, to jest tylko przypadek. Nie twierdzę, że to jest pozostałość. No, także jest tutaj w miarę płasko. Na moje to mógłby być tutaj obóz, baraki. No, ale nie jestem pewien. Także ja to tylko domniemam.
Nie nagrywam. Czy nagrywasz?
No nagrywam, nagrywam już.
Nagrywasz? No tu macie na geoportalu, jak wygląda, może tak.
O, musi wczytać internet. Jak z góry to wygląda, te tunele.
No.
Ten schron, a tu widać miejsca po barakach. Czyli to jest ten płaski tutaj teren.
Który mówisz?
No tu.
Ten tutaj.
Zaraz, no. Na wprost schronu, czyli schron jest tam, a baraki stały tak poustawiane wzdłuż.
Schron jest tam. Tu. Czyli to tak.
Wzdłuż do schronu. Schron też idzie w tą stronę jakby, nie? Z wschodu, wschód, ze wschodu na zachód. I baraki stały w tą stronę.
Czyli jest to informacja potwierdzona. Nie tam, tylko tam. No czyli wszystko wiemy. No i jesteśmy przy wejściu numer jeden. To jest to, co tam nagrałem w środku. Idziemy jeszcze do innych schronów. Niekoniecznie uda się do nich wejść, ale to nie są jedyne schrony, jakie tutaj były. Bo tych więźniów jednak trochę tutaj było. Jeśli chcecie i interesuje Was historia D A G, Bromberki w ogóle, to wejdźcie sobie na kanał z życia Bydgoszczy i okolic, ponieważ tam na tym kanale jest zajebiście dużo informacji na ten temat.
Tego.
Są opisane budynki, co, gdzie, jak i w ogóle, także polecam kanał. Napiszę wam tutaj zaraz i o ile nie zapomnę, to wrzucę linka do opisu odcinka. Ale naprawdę polecam, bo my z niego żeśmy wynieśli bardzo dużo i o wielu rzeczach się dowiedzieliśmy z tego kanału, nie? Gdzie wydawało nam się, że ha, wszystko wiemy, a, że wszystko widzieliśmy właśnie, a się okazuje, że jednak nie. Że guzik widzieliśmy.
Tu masz ten schron zapatrzony.
O właśnie.
Chyba.
Idziemy dalej. No dobra, jesteśmy przy pozostałościach drugiego schronu.
Tak, tu widzisz, betony jakieś leżą, jakby to było.
Jak, jakby to się zawaliło, zostało wysadzone. Nie wiem. Mówisz, że tutaj wejście?
Tu jest wejście, no.
Tylko trzeba uważać pod nogi. O właśnie.
Zupełnie inny jak tamten, no.
No zupełnie inne. Tam są kominki. Zaraz do nich dojdziemy. A jakby się tam wczołgać?
Ale zamurowane jest pod samą górę, widzisz?
Ale patrzyłeś?
No i widzisz, skąd tu nie?
A. No tak. Rzeczywiście.
Napisów nie ma.
Nie ma napisów, ale widzimy, że jest co jest.
Oryginał.
I tutaj jest następny schron. Jestem ciekaw, ile ludzi mógł pomieścić taki jeden schron. Gdzieś na pewno jest napisane o kominki. Zaraz do nich zajrzymy.
Zajrzeć przez kominek.
No przez kominek zajrzymy, ale wiesz co? Podejrzewam, że ktoś tutaj musiał wchodzić.
Jest drabinka?
No.
Ty.
Halo.
Można wejść.
Można wejść. No.
No śmiało można wejść.
<laughs> Słuchajcie, widzowie, się okazuje, że wejdziemy.
I wygodniej niż tam było.
No, zdecydowanie wygodniej, nie chcielibyście tego widzieć.
Mamy drabinkę. Trochę komarów, ale...
Dobra, do zobaczenia na dole. No dobra, ludki. Weszliśmy do środka. Zrobimy inaczej. Nie wiem. Kolejny raz.
To jeszcze dalej idzie, nie?
No. Idzie dalej. Dobra. Zmienię światło, zobaczymy, co będzie. Moment. Ciemno. I jasno. No. Nie spodziewałem się, że uda się tutaj w ogóle wejść.
Ja też. A, tu jest to wejście zamurowane. To widzieliśmy.
No. Tak. A tutaj... Nie, no to jest koniec.
Koniec?
Koniec. A sprawiało takie pozory, jakby to szło dalej. Tak zakręcało.
Ale w tamtą stronę idzie dalej.
A w tamtą stronę idzie dalej. Dobra, to idziemy. Nie będę przerywał tego na- nagrania. Po prostu szybko tam dojdziemy. Czy ma tutaj się coś zawalić? Nie, chyba. No chyba, że tutaj też są po prostu jakieś pomieszczenia dwa, trzy i sześć, nie? Tutaj jeden przedsionek. Tutaj drugi.
Tak jak w tamtym to było, nie?
A tu? Aha. Idziemy dalej.
O kuźwa.
Tutaj nie idzie się zgubić. Tutaj jest... Wiem, gdzie jesteśmy, w którym miejscu.
Ten drugi kominek to był widać z daleka.
Tak.
To będzie chyba drugie wejście.
Też mi się tak coś wydaje. Chodźmy. Tak.
Ja.
To jest to wejście. I w zasadzie...
Mniejszy. Mniejszy obiekt niż tam, nie?
Tak. I pająk. Ktoś nie lubi pająków, to proszę zamknąć oczy. Dobra. <laughs> Myślałem, że ta wycieczka będzie trochę dłuższa, ale mimo wszystko wyszliśmy. Co nasze, to nasze, prawda?
Inny układ jest, nie? Niż tam.
Tak. Mniejszy.
Poświeć tu. No, rękawiczka zielona, dobra.
Rękawiczkę. Dobra, no to
Myślałem, że portfel.
tutaj też.
No to mnie zastanawia właśnie. A tam był jakiś kanał techniczny czegoś zamurowany, ale to trochę dziwnie zamurowany jest, nie?
No. Nie będziemy psuć, wiadomo.
A może dla zwierzaków jakiś?
Nie wiem. Zwierzaków. No zobacz, z tych cegieł tutaj były budowane ścianki działowe. I to jest też tu, więc ja nie, tylko domniemam jak już. Pomoże ktoś oglądać i wiedzieć, co to jest. Dobra. Widzimy się na górze. No dobrze. Witam z powrotem na powierzchni. To jest ten jeden kominek, który widzieliśmy na dole. A tutaj jest wejście, przy którym tam właśnie na dole byliśmy chwilę temu. O, to. Dokładnie to. Szczerze powiedziawszy, gdyby ktoś to odkopał, to ja nie widzę tutaj, bo to jest kłódka założona tam, dekiel metalowy, okej. Ale co tam by mogło się zadziać? Nic. W sumie krótki, mały tunel. Dobra, nie mnie to oceniać. Okej, idziemy szukać dalej. Ale o większej ilości schronów to chyba już nie wiem. A i tamto zapadlisko to nie był zapadnięty schron. A stąd wyszliśmy.
No dokładnie stąd. Wbrew pozorom, wbrew pozorom wyjście wcale nie jest takie łatwe. No dobra, i tutaj chyba kończymy. Chciałem powiedzieć, że właśnie nie wiem, czy, czy będę słyszalny. Dostałem właśnie maila z MediaMarkt w Niemczech, że naprawili mi drona. No super, nie? Jestem w Polsce. Jest piękna pogoda, a ja nie mogę polatać, polatać dronem. Super. A czy naprawili? Się okaże potem. To będzie chyba na tyle, więc jak jakiś dodatkowy materiał, to pewnie jeszcze po drodze coś nagramy. Ale jakby nie, to do zobaczenia na następnej wyprawie. Subujcie i łapka w górę. Pozdrawiam i życzę wesołych świąt wielkanocnych.